A dzień dobry, dzień dobry, witamy ponownie. Tym razem oczywiście jak jest pogoda, to co? No, trzeba to wykorzystać i znowu Was gdzieś zabiorę. Fajne miejsce. Nigdy nie byłem na Mierzei Wiślanej, z tego co pamiętam, może za mało lata jeździłem, ale nie pamiętam. Także pojedziemy sobie tym razem w inną stronę niż te wszystkie rejony, tam Rewa, Mechelinki. Obejrzymy sobie, zobaczymy Mierzeję Wiślaną. Nie jadę tak całkiem na sam koniec, tam gdzie jest Krynica Morska. Pomyślałem sobie, że właśnie może by do Jantara pojechać czy Stegny, tylko mam wrażenie, że tam może być bardzo podobnie jak w Sobieszewie. I tak mówię, a ominę to i pojadę bardziej już tam, gdzie jest faktycznie Mierzeja Wiślana. I jestem teraz w Kątach Rybackich, także zapraszam Was, żebyście sobie zerknęli, co tutaj będzie się działo. I do tego oczywiście dzisiaj będzie temat ciekawy właśnie, jak przełamywać swoje jakieś lęki, obawy, strach przed różnymi rzeczami. Trochę sobie o tym pogadamy. Także moi drodzy, kąty rybackie. Kąty rybackie jest to już tutaj początek chyba Mierzei Wiślanej, jeśli dobrze orientuję. Tutaj zaparkowałem, jest takie miejsce w lesie, sorry. I jak dojechałem do plaży, czyli to jest jak teraz sobie byśmy wyjechali w lewą stronę, to są parkingi oczywiście płatne, są też jeszcze przy drodze parę parkingów, ale jest już dosyć późno, jest po 11. W tym bądź razie niestety nie było miejsc darmowych. No a jako Janusz, tak, <laughs> polski typowy Janusz, wolę nie płacić i się przejść. Nie no, oczywiście żartuję, nie, ale tak szczerze mówiąc wolę się przejść. Po lesie tutaj, czy wzdłuż drogi można dojść do właśnie do morza. Dzisiaj pokażę Wam właśnie, jak tam wygląda te morze, także zapraszam Was do oglądania. Jeszcze sobie strzelę, tutaj mam, herbatka mi została. Herbatka, wypiję sobie i idę dalej. Tutaj jak widzę, jak w większości miejscowości, które tam gdzie jest morze, to widać tutaj też są jakieś ścieżki rowerowe, można się gdzieś tam przejechać. Ale my sobie pójdziemy tutaj ulicą prosto nad morzem. Tu, jak Wam wspominałem, wzdłuż drogi są właśnie parkingi, ale oczywiście są wszystkie pozajmowane, bo nie ukrywam, że jest troszeczkę późno, 11:30. Ostatni weekend wakacji, także piękna pogoda, piękna pogoda, no cieplutko jest, także ludzi przybywa dosyć szybko. No ale tak mówiłem, ominąłem Jantar i Stegnę. Może kiedyś innym razem tam podjedziemy, zobaczymy.
A dzisiaj zobaczymy sobie kąty rybackie, jak tutaj to wygląda. I przy okazji Mierzeja Wiślana. Tu mamy kolejny i kolejny parking. I tam dalej już jeszcze kawałeczek do plaży jest. Oczywiście w każdych nadmorskich miejscowościach mamy różnego rodzaju domki. Można sobie wynająć tuż koło morza. Wygląda to fajnie, tak jest wśród drzew, wśród takiego lasu. Także przyjemnie. Tam już powoli widać, a za tym wzgórzem mamy morze. Tu kolejne jakieś domki, całoroczne, luksusowe domki VIP. Bursztynowo, kąty rybackie. Fajne te domki, ale naprawdę takie już widać luksusowe. Tutaj mamy parking. 1 godzina 10 zł, cały dzień 40. O kurde, to wam powiem, że tutaj rozbili bank. <laughs> Tego jeszcze nie grali. 40 zł cały dzień. Wariactwo. A te domeczki tak wyglądają. Całkiem, całkiem spoko. Takie na wypasie. Kurde, to nawet tam w Rewie, czy gdzie ja tam byłem? W Rewie czy w Mechelinkach to 20 zł chyba płaciłem za cały dzień. Szokujące. Jakieś restauracje.
Już zmieniam słabiej.
Smażalnia ryb. Bardzo podobnie trochę jak w Mechelinkach. Też było takie rondo i później się schodziło jakby troszeczkę niżej. Dużo miejsc parkingowych, chyba nie ma co się martwić. Oczywiście toalety. Podejrzewam, że płatne, no bo jak żeby inaczej. Restauracje. No taka mała miejscowość, nie? Nie jest to pewnie jak Krynica Morska czy inne. Miejsce postojowe dla rowerów.
Tak to wygląda. Mierzeja Wiślana. Powiem wam, że jest ok. Piasek jest bardzo podobny jak w Sobieszewie. Jakbyście nie widzieli, to tutaj podepnę filmik. I chyba można powiedzieć, no bardzo podobny też to do Gdańskiego, chociaż ten w Gdańsku jest taki bardziej piaszczysty, mi się wydaje. Ten jest taki jakby mokry, mam takie wrażenie. No tak, także tak to wygląda. Tam dalej, dalej pewnie, jak widzicie, już jest Krynica Morska. Cypel końcowy gdzieś tam pewnie. Gdzieś później połączenie już granica z Rosją. No cóż, jesteśmy. Tak wiecie co, bo tak jeżdżę po tych nadmorskich miejscowościach i tak już jest pięknie, ale to wszystko tak już dla mnie wygląda już tak samo, nie? Bardzo podobnie. Teraz sobie pójdziemy w drugą stronę. Tu tam jest więcej takich budek z jedzeniem. Można sobie usiąść, wypić piwo. Tutaj jakieś gofry, naleśniki. Strasznie wietrznie jest. Tam jest jakaś taka większa budka. Ogólnie jest bardzo fajnie. Nie powiem, że nie. Ja się chyba już po prostu nudzę morzem. Wszystko wygląda tak samo.
Można powiedzieć, że te wybrzeże się różni tym, że tutaj mamy teraz las i jakby nie ma wydm. To jest od razu dosyć wysoka górka i jest wzdłuż tej całej tam mierzei, tam dalej pewnie jest Sobieszewo, kawałek drogi. Od Sobieszewa tutaj jest godzina drogi, a od Gdańska do Kątów Rybackich jest no tak z półtora godziny drogi. Także taki las tutaj jest i o. No fajnie, fajnie, no co. Nie ma co ukrywać, że jest fajnie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo jest troszeczkę wietrznie. Ale chciałem dzisiaj się z wami tutaj w tych pięknych okolicznościach natury podzielić pewnymi przemyśleniami i może was zainspirować. Bo wiem, wielu z was ma bardzo często problem z tym, żeby podjąć ciężkie decyzje. Gdzieś już nagrywałem o tym filmik, tutaj podepnę. I po prostu jakby przełamać się, przełamać swoje lęki, swój strach i zacząć jakby żyć, zacząć działać i jakby spełniać swoje marzenia pomimo wszystkiego. Pomimo czasami, że mamy bardzo ciężkie sytuacje życiowe i jesteśmy załamani, przechodzimy jakieś załamania, depresje, ale chcę, żebyście wiedzieli na moim przykładzie, że właśnie się naprawdę wiele można i wiele można zdziałać pomimo tego. Można wyjść z różnych ciężkich sytuacji i tak było też ze mną i będę tutaj właśnie na tym kanale zawsze was wspierał, żeby jednak się przełamywać i działać. Jedną rzecz zawsze mam jakby w głowie, jeśli czegoś się strasznie obawiam, czegoś się boję, czy nawet wiem, że moi znajomi no nawet nie potrafią sami gdzieś właśnie wyjechać, czy za granicę, czy nawet właśnie tutaj gdzieś nad morze, czy tak jak ja podróżuję często sam. Nie potrafią nawet pójść na siłownię sami, albo się gdzieś zapisać, czy pójść nawet na rolki, na rower, bo gdzieś cały czas potrzebują tej drugiej osoby. Są tak po prostu jakby przez swoje, nie wiem, dzieciństwo czy dorastanie, tak są jakby troszeczkę stłamszeni. No i jakby ciężko im funkcjonować bez jakiejś drugiej osoby. Często ludzie mówią, że potrzebują tej drugiej połówki, żeby zacząć Żeby oddychać tak prawidłowo, żeby żyć normalnie, jakby nie potrafią sami, muszą mieć właśnie jakąś parę, tak? No a taka jest prawda, że my powinniśmy być tą całością serca, a nie tylko połówką. My powinniśmy mieć już w sobie to wszystko, a nie czekać, aż znajdziemy tą osobę, z którą spędzimy swoją resztę życia i wtedy się dopełnimy. No nie ma czegoś takiego. My powinniśmy być już dopełnieni. I ja bardzo często, kiedy mam ciężkie decyzje podjąć i coś mi się nie układa i zawsze sobie tłumaczę w głowie, że zawsze, zawsze mogłoby być gorzej. Ludzie naprawdę, już kiedyś nagrałem chyba shorta, że ludzie z niepełnosprawnością codziennie przeżywają bardzo ciężki bój, żeby po prostu jakoś w miarę normalnie funkcjonować. A my nawet sobie nie zdajemy sprawy z tego, ile już posiadamy, mając nawet, będąc sprawnym, mamy nogi, ręce, oczy, umysł sprawny i nadal narzekamy i marudzimy, a niektórzy tego nie mają. Niektórzy nie mają dostępu do wody, muszą gdzieś tam zasuwać gdzieś do jakiejś sąsiedniej wioski po to, żeby dostać się do wody, żeby mieć po prostu co pić i bieżącą wodę do mycia czy do innych rzeczy. Staram się już być, nie staram się, po prostu jestem wdzięczny za to już, co mam, za to, co osiągnąłem, kim się stałem, kim jestem, bo jestem po prostu taki wystarczający, ale nie poddaję się i nadal jestem w takim momencie, że staram się rozwijać, staram się być lepszy, staram się dużo dawać ludziom, znajomym, rodzinie czy przyjaciołom i tym się w życiu zawsze kieruję. Ale często sobie właśnie myślę, jeśli mam podjąć właśnie taką decyzję ciężką i jest mi źle w życiu, to się boję czegoś, to zawsze sobie mówię, że życie naprawdę, że naprawdę nie znamy dnia ani godziny. Moi niektórzy znajomi odeszli bardzo szybko, niektórzy chcący, niektórzy niechcący. Moi rodzice też bardzo szybko odeszli. Niektórzy popełniają błędy i po prostu ich jakby nie ma na tym świecie. Nawet wchodząc do łazienki możemy stracić swoje życie, czy wsiadając do samochodu. Dlatego nie ma co patrzeć na takie rzeczy, bo może coś się stać i tak złego. Także ja sobie zawsze tak myślę, że życie jest zbyt krótkie, żeby się za bardzo przejmować, zbyt krótkie, żeby nie podejmować jakichś takich decyzji i przełamywać się, ponieważ na łożu śmierci chciałbym powiedzieć sobie, że no, przeżyłem te życie w taki sposób, jaki chciałem i że to, co było do przełamania, to w tym momencie to robiłem. Także nawet jak mi się nie chciało dzisiaj jechać samemu, bo gdzieś widzę radosne rodziny, jacyś przyjaciół wspólnie spędzają czas, czy i tak dalej. No a ja jestem sam na plaży, ale no ja się tym nie przejmuję, po prostu no nie zawsze są takie okazje, że muszę z kimś. Poza tym jak nagrywam filmy, to często no niestety jest to uwarunkowane tym, że muszę sam jakby być, bo ktoś, ta osoba druga musi się jakby do mnie dopasować i to nie jest komfortowe. Dlatego dla mnie to najważniejszą właśnie taką rzeczą jest, to ja sobie mówię, że muszę przeżyć te życie tak, jakbym chciał, na tyle, ile mogę. Dlatego, żeby po prostu nie żałować, bo może się te życie zakończyć w każdej chwili. I szkoda każdej minuty, każdej godziny, żeby po prostu siedzieć i myśleć i się zastanawiać za bardzo. Kolejną rzeczą, którą mi jakby daje takiego mocnego napędu życiowego, kiedy jest mi naprawdę bardzo źle, jest jakaś choroba, jakieś dolegliwości, czy właśnie stany depresyjne, czy jakieś załamania mocne, jakby tracimy wszystko, wszyscy się od nas odsuwają i jest nam naprawdę bardzo źle. Oglądałem kiedyś taki bardzo fajny film. Teraz wybaczcie mi, jeśli dokładnie tego nie opowiem, bo już nie pamiętam, jak to było. Będzie wszystko to jakby przybliżone. Mogą być miejsca inne, ale to jest film na faktach. Pewnie jeśli większość z Was go oglądała, to proszę napiszcie w komentarzu, co to był za film. Ale oglądałem kiedyś taki film, oczywiście na faktach autentycznych, że grupka prawdopodobnie sportowców, już dokładnie nie pamiętam, ale jeśli nawet nie, no to po prostu ludzie tak gdzieś się wybrali, samolotem lecieli do innego kraju. Działo się to w Ameryce Południowej. Podejrzewam, że oni gdzieś, nie pamiętam z którego kraju lecieli do którego, ale w każdym bądź razie ich samolot miał awarię i przelatywali przed górami, jakimiś wielkimi górami. I niestety musieli lądować awaryjnie. Strzelam, że to były, nie wiem, góry może w Chile, te rejony, tam Argentyna, Chile. W każdym bądź razie udało im się tak wylądować, że część z nich przeżyła. Większość z nich niestety straciła życie. No i znaleźli się gdzieś tam na skałach, gdzieś w górach, w ogóle totalnie na odludziu. Oczywiście zima, no po prostu pełno śniegu i mróz.
Większość z nich po prostu oczywiście była załamana, no ale przyspieszając tą całą historię, wielu z nich poumierało. Oczywiście mijały tygodnie, bo jak wiecie, ja stosowałem głodówki lecznicze i wytrzymałem bez jedzenia 21 dni, piłem tylko wodę. I ludzki organizm jest w stanie bardzo długo wytrzymać bez jedzenia. I oni wytrzymywali też, podejrzewam, że też podobnie jak ja, 3 tygodnie albo i dłużej, może ponad miesiąc. Wodę mieli oczywiście, bo był lód, to sobie tak to zorganizowali, że mieli lód. W nocy się ogrzewali własnymi ciałami. Oczywiście ci ludzie, którzy zmarli, to zabierali im oczywiście odzienie, pochowali tych swoich innych członków tej wyprawy. No i czas mijał, byli bardzo głodni już w takim stadium, że musieli coś jeść. No i zaczęli jeść własnych znajomych czy tam innych podróżnych. Po prostu, no, to nie był, no to był kanibalizm, ale po prostu chcieli przetrwać, czyli zaczęli jeść po prostu <laughs> ludzkie zwłoki. A czemu właśnie o tym mówię? Bo po prostu to była taka decyzja, że ktoś z nich chyba się nie zdecydował jeść i chyba prawdopodobnie zmarł, a oni zaczęli po prostu jeść ludzkie zwłoki i jakby dalej przeżyli. Ale to nie jest koniec historii. Oczywiście mieli już jakby pewien zasób jedzenia, tak? Czyli te zwłoki, które tam były zamrożone. Nie wiem, ile ich było dokładnie, przepraszam, wybaczcie, bo nie pamiętam dokładnie tego filmu, ale chodzi o to, o ten przekaz. Czas mijał, oczywiście jakby racje żywnościowe zwłok się zmniejszały coraz bardziej, no i musieli podjąć jakąś decyzję. Bodajże dwóch z nich postanowiło gdzieś ruszyć dalej i zobaczyć, czy w ogóle są w stanie, gdzie oni są, czy oni w ogóle są w stanie gdzieś dotrzeć do jakichś miejsc zamieszkanych, czy tam w ogóle gdziekolwiek jest jakaś ludzkość, czy coś tam się w ogóle dzieje. No i wyruszyli na kawałeczek, najpierw chyba przeszli się kawałeczek, jak dobrze pamiętam, wrócili i powiedzieli, że im się jakby wydaje, że no jest jakaś tam nikła szansa, że tam coś może za tymi górami być. I dwóch z nich odważnych zdecydowało się, że pójdzie szukać pomocy właśnie. Spróbują się przedrzeć przez te góry. No i oczywiście nie mieli zbytnio ubioru jakiegoś takiego specjalistycznego, czyli właśnie do przetrwania w górach, ale oczywiście opatulili swoje nogi jak mogli, tylko tym, co mieli. Tak samo swoje odzienie jak najgrubiej się dało, bo ta wyprawa mogła potrwać dni czy tygodnie.
Także z taką świadomością szli. Zabrali masę racji żywnościowych, jak już wspomniałem, wiecie z czego. No i postanowili ruszyć. No i ruszyli w taką drogę, nie mając w ogóle doświadczenia w górach, żeby przetrwać takie zimne okoliczności i wiadomo, burze i tak dalej. No ale siła przetrwania była potężniejsza. No chcieli po prostu, tych dwóch miało taką w sobie jakby siłę, żeby przetrwać, żeby spróbować zaryzykować własne życie, żeby przeżyć. I oni podróżowali oczywiście wiele, wiele dni. Nie pamiętam dokładnie, ile im zeszło. Oczywiście wyobraźcie sobie warunki. Oni w nocy spali koło siebie przytuleni. Wiem, że sobie tam wspierali się cały czas, mówili do siebie takie słowa właśnie wspierające, że damy radę, musimy dać radę. I wędrowali wiele, wiele czasu po tych górach, wiecie, no to kurde, zima, zimno, ciężkie warunki, mróz, kurcze, wiatry. Wędrowali, nie wiedzieli dokładnie gdzie. No i już powoli zaczynały im się kończyć racje żywnościowe, byli totalnie wykończeni już na wykończeniu. Można sobie wyobrazić, jak wyglądali już, bo ja nie wiem, ile to trwało, ta całość, czy to trwało parę miesięcy. W każdym bądź razie wyobraźcie sobie, że oni siłą determinacji dotarli do jakiejś wioski. Tam ich szybko ludzie przygarnęli. Byli totalnie wycieńczeni, mieli oczywiście masę odmrożeń. Nie pamiętam dokładnie, jakie części ciała, ale uratowali ich. Oni oczywiście powiadomili ratownictwo i służby specjalne, tak, żeby tam helikopterem się dostać i uratować tą całą resztę. No i wyobraźcie sobie, że im się udało. I takie właśnie przesłanie, że jak mi jest bardzo źle, czasami jest ciężko z czymś i tak próbuję coś zrobić, tak, mi się coś nie udaje, ale cały czas, nie wiem, załóżmy tam chcę ćwiczyć i mi się nie chce i ćwiczę pomimo tam, nie wiem, brzydkiej pogody, czy tam różnych innych obstacles, czyli jakichś tak przeszkód, to zawsze sobie myślę o tych dwóch bohaterach, że oni po prostu mieli tyle w sobie woli, żeby przetrwać takie ciężkie warunki i wyjść z tego żywi i do tego jeszcze uratować innych. No dla mnie to jest historia niesamowita i właśnie to jest druga historia, która mi daje takiego napędu, że można naprawdę wiele w życiu osiągnąć siłą determinacji i tego właśnie się trzymam. Ta pierwsza rzecz, co już powiedziałem wam, właśnie to, że nie znamy dnia ani godziny, Oraz jeśli nawet byśmy mieli przeżyć całe nasze życie, no to ja bym chciał na łożu śmierci jednak sobie powiedzieć, kurde Marcin, zrobiłeś to. Przynajmniej albo próbowałeś. Także takie przesłanie mam do Was. I jak zwykle z tych tutaj pięknych, <laughs> z tego pięknego miejsca chciałem się z Wami pożegnać, dać Wam dużo siły, wytrwałości, żebyście walczyli o swoje życie, o swoje marzenia, cele i żebyście się nigdy nie poddawali. I oczywiście, jeśli Wam się podoba, chcielibyście mnie wesprzeć jakoś, to zapraszam tutaj na dole. Tam będzie niżej. No, tam wiesz, na dole, subskrybuj. No, a tam zaraz obok dzwoneczek, to jak wciśniesz, to ci nie ucieknie film, zawsze będziesz na bieżąco. Takie coś, like, no i komentarz. Jakikolwiek komentarz daje mi dużo wsparcia, także będę bardzo wdzięczny. Dzięki bardzo i do usłyszenia. Może.